Jest nas dwóch, jeden uprzejmy i ułożony, drugi nieprzystosowany, nieco wykolejony. Pierwszy dotrzymuje słowa i spójnie skleja zdania, drugi często się umawia i nie oddzwania. Pierwszy omija melanże i trzyma od nich z dala, drugi dzwoni do dealera, znowu odpala. Pierwszy wstaje już o świcie i idzie na siłownię, drugi budzi, gdy się ściemnia. Czuje się podle. Pierwszy uda się do studia i poodkurza kwadrat, drugi poodkurza z lustra. Znów nic nie nagra. Pierwszy kłania się sąsiadom i stołuje jak ludzie, drugi ciśnie z typem w windzie, jada w fast food. Pierwszy odkłada pieniądze i wyświadcza przysługi, drugi trwoni cały szelest, popada w dół. Pierwszy wieczorami z książką pyta, czy jesteś wolna, drugi chamski i wulgarny, znów odpala YouPorna. Jest nas dwóch. Chyba wystarczy, pierwszy odnosi sukcesy, drugi wraca na tarczy. Któryś budzi się na kacu, nerwowo pali szlugi, zdaje się, że to ten pierwszy, a może to ten drugi. Jest nas dwóch. Chyba wystarczy, pierwszy odnosi sukcesy, drugi wraca na